Prepare for revelations. My penmanship is a
Cześć, siemanko, z tej strony Digger i witam was w kolejnym odcinku ze strony skinup.gg. Tak jak wczoraj, już w sumie nie pamiętam, ile wczoraj miałem punktów. 350 chyba, tak? O ile się nie mylę, grałem na zielone i postanowiłem, wchodzę sobie tak na stronki, patrzę, ile tak jakby punktów od was dostałem. Na stronie CSGO Labs miałem 150 punktów. Wszedłem na zielone, niestety przegrałem. Tutaj wchodzę na stronę, mam 200 punktów, tak? Wchodzę na zielone za 54 próby, chciałem sobie zrobić tak i za pierwszym razem boom, zielone. Tak więc wchodzimy znowu na Crasha i tak jak ostatnio all in. Sprawdźmy historię. Dobra, wchodzimy. Najwyżej przegramy, tak? 1, 2, 30. Mam? Mam! Dobra. Huh. 1, 0, 8, 8. Znowu wchodzimy. Jeszcze tak dwa razy i... No ale nie mogę przegrać, tak? No, mam? Mam! <laughs> Ale teraz jadę na farcie. Nie, <laughs> co ja powiedziałem? Nie wiem, co ja powiedziałem przed chwilą, ale... <laughs> Strasznego farta mam, że klikam i ten. Ja zobacz sobie historię. Do tego nie mogę przegrać. Dobra, 1600. I zaraz jeszcze raz wejdziemy. Mój profil jest to jakaś historia? No jest, ale to jakby nie ma mnożnika. 1.35, 1.28. No, to tam byłem blisko strasznie. Oj, a to jest jeszcze ten bet? Czy to już następny? Nie wiem, nieważne. 1673. Ale teraz jeden pauzy. Albo nie. Kurde, to jest zawsze ta decyzja z pauzą. Bo jak teraz zrobię pauzę, będzie jakiś ten wysoki, no potem znowu będę chciał pauzę. Może być wysoki. Nie, nie gramy z pauzami. Wchodzimy all in. 1-4. 1-4. 1-4 i wypłacam jakiś przedmiot. 1-5. <laughs> Sprawdźmy, co tu jest. Bo może jeszcze coś pogram sobie.
2500. 70 gloczka. O, taki gloczek jest fajny. Gramy do gloczka. Ile muszę mieć? Muszę mieć 30. A, 28 punktów jeszcze muszę. Zagram na ruletce. 28. Tak, to jest do 50 do 70, tak. I obstawimy sobie na czerwone. I jest, siedzi, dobra. I tak właśnie z 20 centów wypłacam sobie gloczka. <laughs> Tu był gloczek. Jest coś lepszego wyżej. A WP nie chcę. Jest War, to nie. To już 5000. Nie no, wypłacamy gloczka, tylko który? Da się jakoś zbadać w grze? Dobra, nie, no wypłacam pierwszego z brzegu. Oferta wysłana. Jest oferta. Gloczek normalny, przetestowany w boju 2.30. Nie wiem, co z tym glokiem zrobię. Albo będzie na niego giveaway za tydzień, jak ten giveaway się skończy, tylko Galila. Albo go sobie zostawię. No nie wiem, zobaczymy. Ale w sumie to na dzisiaj to tyle. Jeżeli film wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, możecie udostępnić ten film. Kod do strony oczywiście będzie w opisie, tak jak link. Kod Tiger. Jeżeli dołączycie do grupy Steam, kolejne 100 punktów, za kod również 100. No, to trzymajcie się i cześć. Oczywiście link, kod, wszystko jest w opisie. Cześć, siema.